Mamy koniec maja. Powinien właśnie trwać festiwal R@Port. Powinny trwać czytania aktorskie, czytania performatywne pięciu sztuk, które kapituła Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej wytypowała do finału. No ale to jak wiadomo się nie dzieje, no bo ten wredny robaczek lata i zaraża. No ale żeby nie było tak, że nic się nie dzieje i że ten robaczek jest całkiem nad nami górą, zapraszamy od pierwszego do piątego czerwca, od poniedziałku do piątku, na lektury zdalne nagrane przez aktorów Teatru Miejskiego w Gdyni pod kierownictwem Piotra Ratajczaka, tych pięciu sztuk wytypowanych do, do finału. To są takie sztuki: Debil Maliny Prześlugi, Incydent Jarosława Jakubowskiego, Kapelusz Michała Lachmana, Listen to Your Heart Piotra Rowickiego i Swietłana Przemysława Wojcieszka. Zapraszamy do oglądania. Kto nie zdąży, powiadam, może to zrobić chwilę wcześniej, chwilę później, bo te nagrania będą na y, stronie teatru. A we wrześniu, mam nadzieję, mam wielką nadzieję, spotkamy się już bez pośrednictwa internetu na żywo w finale Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej. Wtedy przyjadą autorzy, yy, będą z nimi rozmowy, wtedy jeszcze raz posłuchamy tych tekstów w wykonaniu aktorów, przyjedzie kapituła i przyzna Gdyńską Nagrodę Dramaturgiczną jednemu z tej piątki. A na razie zapraszam na posłuchanie i obejrzenie, jakie to sztuki w tym roku o tę nagrodę walczą.